Hej Katosiaki, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek na kanale Świat Świnki Morskiej. I w dzisiejszym odcinku coś, co ja najbardziej lubię robić, czyli oczywiście zmieniamy klatkę. Te rzeczy mogliście już zobaczyć w poprzednim odcinku, czyli we vlogu właśnie, gdzie je kupowałam. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego odcinka, to zachęcam Was do obejrzenia go. No a dzisiaj będziemy właśnie zmieniać klatkę. Wiem, że dla niektórych może być to dziwne, że przechodzę z maty na trociny, ale bardzo chciałabym poeksperymentować i zobaczyć, jak te trocinki się będą sprawdzać. No, nie wiem, jakoś tak mam ochotę to zrobić, więc zobaczymy, zobaczymy. E, kupiłam też nowe posłanko, które jest po prostu przepiękne i wydaje mi się, że jest to najładniejsze posłanko, jakie Tosia kiedykolwiek miała. Po prostu jest tak śliczne, zobaczcie. No, te wzorki tych kwiatków, ja po prostu uwielbiam takie wzorki, jeszcze te kropeczki, no to jest tak urocze. I jeżeli trociny będą mi się źle sprawdzały, to właśnie wracam do maty łazienkowej, co jest bardzo prawdopodobne, że jednak wrócę do tej maty łazienkowej, bo jest to bardzo, bardzo wygodne rozwiązanie. Ale właśnie jeżeli wrócę do maty łazienkowej, to na pewno kupię zieloną matę, która będzie pięknie pasowała do tych listków i będzie po prostu super. Nawet już widziałam właśnie w mrówce taką matę, ale nie kupiłam jej, no bo wiecie, na razie mam trociny. Jeżeli jesteście ciekawi, gdzie kupiłam te dwie rzeczy, no bo na pewno będą takie pytania, jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego vloga, to kupiłam stacjonarnie w zoologicznym w moim miasteczku i ogólnie jest to posłanko teoretycznie dla psa, ale ja uważam, że dla psa jest ono za małe, no bo zobaczcie, ono ma, ono ma trzydzieści osiem centymetrów na dwadzieścia dwa na sześć, więc serio, nie wiem, ja bym od razu kupiła pieskowi jakieś większe, a dla Tosi myślę, że jest ono idealne. Zobaczcie, jakie wielkie jest w porównaniu do niej. Zobacz, wejdziesz sobie. Już chyba dwa razy na nie weszła właśnie. Co to jest? Nie wejdziesz, dobra, dobra, to, to nie, to cię nie zmuszam. Ogólnie nie wiem, co z kuwetą. To mnie najbardziej w sumie zastanawia. Czy dawać jej kuwetę z tym żwirkiem, czy nie? No bo hmm, dla mnie naprawdę to jest, to jest największa zagwozdka aktualnie dla mnie. Ale chyba nie będę jej dawać tej kuwety, bo nie wiem, czy to ma sens w ogóle. Kurde, nie wiem, to jest dla mnie tak ciężkie. Ja po prostu zawsze miałam matę łazienkową albo ewentualnie wetbed. No nie wiem. Dobra, zacznę od tego, że w ogóle wyjmę wszystko z klatki, to na początku. A Tosia, jak widać, ma bardzo dużo energii. Ona ma zawsze dużo energii, jak, jak ja wracam do domu. Po prostu za każdym razem tak jest. I jak ona dostaje nowe rzeczy, to ona się tak cieszy. Tak, kochanie? O, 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 widzicie, widzicie, jak mi odpowiada? W ogóle to ostatnio ten kanał stał się tak totalnie lifestyle'owy, po prostu taki luźny i chciałabym, żeby tak zostało, żebyście po prostu tutaj się czuli tak, jakbym ja po prostu gadała tak stricte do Was, jakbyśmy po prostu siedzieli sobie, wiecie, przy, przy kawce czy tam herbatce, co kto woli i, i sobie tak normalnie gadali. Także wszystkie swoje przemyślenia piszcie w komentarzach, uwielbiam je czytać i staram się na nie zawsze odpowiadać, a jak nie odpowiadać, to chociaż dawać serduszko.
Okej, zaczynamy wielką zmianę. Tutaj mi Tosia już na nogę wchodzi, ale muszę Cię niestety odsunąć, skarbie, bo mi będziesz tutaj przeszkadzać. No, sorki, sorki. Dobra, zaczynamy. Boże, jak ja się jaram, po prostu uwielbiam nagrywać filmy, kiedy mam taki dobry nastrój, bo po prostu wiem, że wtedy się je dobrze ogląda. Nienawidzę nagrywać filmów na siłę, dlatego też na przykład ostatnio filmik był w czwartek, a nie w środę, bo we wtorek miałam tak totalnego doła, że cały dzień płakałam, także bez sensu by było wtedy nagrywać. No a dobra, już, już nie mówię, tylko przechodzę do gadania. Na początku zabiorę to wejście, no żeby mi Tosia tutaj nie wchodziła, właśnie próbuję, no nie wchodź tam. I jak teraz wyjdziesz? No i co teraz? Dobra, Tosia już została stąd zabrana, zamknęłam wejście, żeby na pewno mi nie weszła. I teraz odczepię y, hamak chyba. Najpierw zabiorę ten kocyk. Tak jak mówię, lifestyle'owy kanał, także będę tutaj do Was gadać cały czas, nie będę robić jakichś wielkich cięć. W ogóle ja ten hamak zawsze zawieszam tak na dwa razy i dlatego później ciężko mi jest go um, odpiąć. Kurde, na przykład właśnie teraz go nie umiem odpiąć. O, coś, no, nawet nie wiem, jak ja to założyłam, kurde. Dobra, słuchajcie, ogarnęłam to. Teraz już mogę normalnie odczepić. Dobra. Ym, misia też wyjmuję oczywiście. Teraz wyjmę z paśnika całe siano, bo właśnie chcę wymienić tak w stu procentach to siano, a nie tylko dokładać. Także wyjmę je. O kurczę, dużo tutaj tego siana się mieści w tym paśniku. Zobaczcie, <laughs> naprawdę dosyć sporo. Ja w ogóle ten pasnik odczepię, bo tutaj on jest na klamerki przyczepiony. I tak to zrobię, tak będzie łatwiej. Dobra, już zobaczcie, ile tego jest. Mega dużo, serio. Wyjmuję pozostałe rzeczy. W ogóle to mam nadzieję, że się jakoś szybko nie ściemni, bo jest już dziewiętnasta dwanaście, bo właśnie przed chwilą wróciłam do domu z tymi rzeczami. A, widzę, że Tosia się zajęła swoją ulubioną zabawą, czyli gryzieniem klamerek. Po prostu, nie wiem, Tośka, dlaczego mi obsikałaś podłogę? Ty, ty szujo. Ja nie wiem, dlaczego ona tak lubi gryźć klamerki, no ale dobra. Teraz wezmę matę łazienkową, muszę ją um, tak wziąć, żeby z niej się nie powysypywało to siano. O, właśnie mniej więcej tak. I pójdę to siano, które jest na niej, wyrzucić. Matę wyniosłam do prania i teraz wezmę mój ukochany przyrząd, czyli szufelkę i zmiotkę. Zamiotę to i umyję.
Dobrze, a więc teraz zabieramy się za wsypanie mm, trocin. Trociny mam z firmy Agrovita. Z tej firmy też zazwyczaj kupuję żwirek. Fajna firma, bardzo mi dobrze mi się sprawdza. Pamiętajcie, że jeżeli już trociny, to tylko i wyłącznie odpylone, bo nieodpylone mogą bardzo Waszym prosiakom zaszkodzić. Ja mam oczywiście odpylone, no i otwieram. Czekajcie tak, żebyście to widzieli. O, moje piękne różowe nożyczki. Boże, jak ja się cieszę, tylko się boję, że one będą wypadać z klatki, tego się najbardziej boję. Ale dziwnie, strasznie dziwnie się czuję. Boże, no ale fajnie. W ogóle, czy tylko ja uwielbiam zapach trocin? Strasznie lubię. O mój Jezus, jak dziwnie. Ale piękny zapach mają trocinki. Może tyle starczy jak na razie, może to wysypię do końca. O! Dobra. Jakie to jest przyjemne w dotyku, o Boże! Tosi też na pewno będzie mięciusio. Chyba troszeczkę więcej by się przydało. Jak ja się dziwnie czuję, to jest masakra. No, więcej troszeczkę. Ok, wysypałam już trocinki. E, Poszło pół paczki. Zobaczcie. E, Także fajnie, że nie cała. I tak, najwięcej oczywiście nasypałam w rogach, ponieważ tam wiadomo, to się najczęściej będzie załatwiać. Czuję się, jakbym zaraz miała coś na te trociny jeszcze położyć, żeby, żeby to, to czymś przykryć, ale nie tym razem. Teraz posłanko, odcinam tutaj metkę.
Dobra. A tutaj widzę jeszcze jest w rogu taka metka, to ją też odetnę. Dobra, odcięłam. I teraz położę tutaj to posłanie. Ojejku! Okej, dobra. Trochę ja muszę tak... O, właśnie. I zastanawiam się, czy tego misia też tutaj jeszcze pos-, po... nie postawić. Posadzić, o, posadzić. Sorki za powiadomienie, bo chyba przyszło. Mimo że mam wyciszone, ale te z Facebooka zawsze przychodzą. Stwierdziłam, że nie będę dawać misia, będzie tylko niepotrzebnie zajmował miejsce w klatce, także teraz e, przyczepię górę klatki. Wiecie co, stwierdziłam, że skoro nie chcę dawać kuwety, to w rogi wsypię troszeczkę żwirku, żeby tam było najbardziej chłonne to podłoże. Ach, będę musiała to od góry, widzę, zrobić, także dobra. Ok, wsypałam już żwirek w każdy róg, nawet tam pod posłanie, bo zawsze to się je może odsunąć i tam sobie nasikać. E, to jest bardzo prawdopodobne w sumie. E, teraz paśnik. Zaraz zawieszę go. Ok, zawiesiłam już paśnik i teraz go uzupełnię. Ok, paśnik również, również jest już zawieszony. Teraz jeszcze włożę zabawkę. Ok. I chyba ostatnia rzecz, o sorry za moją nogę, czyli miseczka z jedzonkiem. Zaraz tutaj Tosi coś dam. Ok, kolacyjka dla Tosi jest już przygotowana. Tak się ona prezentuje. Mamy tutaj karmę Beefar Nature, karmę Versele-Laga Natur, yy, ziele koniczyny oraz mieszankę ziołową z Lily Farm. Włożę teraz do klatki. Tylko zobaczę, dobra. Ok, mniej więcej tak. I poidełko. Dobrze, więc klatka jest skończona, bardzo mi się podoba i cieszę się, że Tosia będzie miała więcej miejsca do biegania przez to, że nie ma tej kuwety. Także wpuszczę tutaj teraz Tosię, zrobię jej wejście do klatki. Zobaczymy jej reakcję. Co ty robisz, Tośka? Boże, nie zamknęłam tego pudełka. Dobra, także robię teraz Tosi właśnie wejście do klatki. Podkładam poduszeczkę jak zawsze, taką czerwoną i mam tutaj szarą poszewkę na poduszkę, którą wykorzystuję jako kocyk. O, w ten sposób. O, tylko nie chcę, żeby ona dotykała tych trocin, bo wiem, że potem będzie cała w tych trocinach. O, dobra. Jest ok. Zamykam górę klatki.
Dosunę. I klateczka jest w stu procentach gotowa. Idę po Tosię, zobaczymy jej reakcję. Trzymam już tutaj moją królewnę. Zobaczymy. No chodź kochanie, może Ci się spodoba. Ej, wiecie co? Chyba jeszcze zrobię jedną rzecz, bo chciałabym tutaj włożyć jeszcze tego misia, ale chyba nie, bo chciałam poidełko, które wisi tutaj, przestawić tu, na tą stronę, a tam, gdzie jest poidełko misia. Ale dobra, na razie nie będę tego robić, może potem zobaczę. Proszę bardzo. Co to tutaj się dzieje? No wiadomo, to się oczywiście najpierw do jedzenia, ale poczekam, y, aż będzie jakaś większa tutaj reakcja. Zapomniałam jeszcze Tosi włożyć gałązkę do gryzienia, także teraz też to zrobię. E, Tosia dalej zajmuje się jedzeniem, ona w ogóle nie wzruszona tym, że całkowicie inna klatka, no ale dobra, no wiadomo, jak to Tosia. Dobra kochani, Tosia cały czas je. Ja teraz lecę zjeść kolację, potem muszę podkurzać tutaj w pokoju, bo te trociny nieźle mi tutaj nasyfiły. Yy, I dajcie znać, jak wam się podoba, bo mi się bardzo, bardzo, ale to bardzo podoba ta klatka. Yy, wiem, że prawdopodobnie jutro będzie taki syf, że już mi się nie będzie podobać, yy, ale mam nadzieję, że tak jednak nie będzie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na, mam nadzieję, że Wam się ten podobał. No i pa pa! Taki mały update'ik, kochani. Dałam Tosi jednak kuwetę, bo ym, tak sobie potem pomyślałam, że bałam, boję się, że jakby ona nie miała tej kuwety, to ona by e, potem nie umiała z niej korzystać, wiecie, i by musiała jej od nowa uczyć, więc wolę, żeby ta kuweta była i szczerze, to jak dałam tą kuwetę, to o wiele bardziej mi się spodobało i po prostu, no nie, no tak ładnie jest, jest tak uroczo, że w ogóle masakra. A mojej mamie się mega podoba to posłanko. Wiedziałam, że jej się spodoba, jest po prostu przeurocze. E, także no, teraz już ostatecznie się z Wami żegnam. No i do zobaczonka.